Siemanko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Na samym początku zobaczcie, kogo trafiłem na webapie.
Le génie Kylian Mbappé.
W końcu Kylian Mbappe trafiony, dziewięćdziesiąt jeden złotych. Tylko w F C dwadzieścia cztery go nie trafiłem. Ile on teraz kosztuje? No ponad trzysta tysięcy. Zastanawiacie się, co to jest w ogóle za skład. W dzisiejszym odcinku zagramy całą Ligę Nieśmiertelnych o Maldiniego. Oczywiście nie nastawiam się, że wygram tyle meczów, po prostu, żeby było jak najwięcej kontentu, ale na początek zaczniemy od nagród za Division Rivals, nagrody tygodniowe, tylko nieulepszone. No i oczywiście dzisiaj otwieramy nagrody za trzydziesty dziewiąty i czterdziesty poziom w sezonie. Otwieramy player picka osiemdziesiąt cztery plus. Czy będzie jeszcze karta nieśmiertelnych, bo mamy ostatnie godziny na trafienie tych kart. Bierzemy panią Bright. Złota paczka piłkarska Prime wymienna. Czy będzie chociaż walkout? Nie ma. Tak w ogóle to chyba nie doczekam się upgrade'u pana Upamecano. Otwórzmy paczkę, bo widziałem, że zremisowali dwa dwa Inter, Bayern, więc no jeśli chodzi o dwumecz, o cały wynik, no to Inter wygrał. No lipa, lipa, szkoda. Tutaj mamy Osimhena. I ostatnia paczka, podsumowanie czwartego i piątego sezonu. Jedna karta w środku. Będzie to karta urodzinowa. Środkowy obrońca z Portugalii, z Ligi Portugalskiej. Kurde, kto to jest? Jaki klub? Hero! No to William Carvalho? Nie. Co ja gadam? Ricardo Carvalho. <laughs> Okej, dziewięćdziesiąt jeden. Bardzo dobra ocena ogólna, fajne playstyle. No grał nim nie będę, ale do S B C, kurde, no jak znalazł. Tak więc wchodzimy sobie teraz do Ligi Nieśmiertelności, dokładnie to się tak nazywa. Skład już widzieliście, tak on się prezentuje. Na nic kompletnie się nie nastawiam, po prostu chcę, aby w tym odcinku dla was było jak najwięcej kontentu i później jak dobiję tego expa, no to otworzymy ostatnie paczki za sezon. Zaczynamy, nie będziemy tutaj oglądać składów ani nic podobnego, bo no dużo meczów jest do rozegrania. Kogo ciekawi skład, jaki tak gramy tutaj? Kurde, no już karny! Gramy do złotej bramki, Zé Roberto, czy damy radę to obronić? De Gea, jest! Mamy to! I wycofajmy jeszcze tą piłeczkę. Tak jest, Loftus Cheek, mocne podanie do Kyliana Mbappe i mamy pierwszą bramkę! O to chodzi! jeden zero bilans. Po pierwszym meczyku mamy od razu pierwszą paczkę i pięćset expa, więc otwieramy. I okej, wbiłem jeszcze trzydziesty dziewiąty poziom. Otwieramy od razu wszystko na bieżąco. dziesięć razy osiemdziesiąt siedem plus. Nie zostawiam nic na Team of the Season. dwa razy osiemdziesiąt cztery plus. Jak będę miał coś trafić, to trafię. Jest ikona! Środkowy pomocnik ofensywny Wayne Rooney, ale pytanie, czy to będzie wersja lepsza Czy gorsza? Zaraz się przekonamy. Wayne Rooney osiemdziesiąt dziewięć. Niestety. Będzie przynajmniej na wymianę, bo jest jeszcze paczka z kartą nieśmiertelną. Później ją otworzymy, a teraz mocarna paczka dziesięć razy osiemdziesiąt siedem plus. Tu musi być coś potężnego albo złota karta? Środkowy pomocnik z Norwegii Odegaard osiemdziesiąt dziewięć. Czy będzie podwójny walkout z ikoną albo bohaterem, czy liczymy na coś w środku? Kto zastąpi pana Odegaarda? Kevin De Bruyne. No bardzo dobre złote fodery, ale ja liczę na ikonę albo bohatera jakiegoś dobrego, niestety. Same walkouty oczywiście, ale nic specjalnego. Będzie tutaj szukał jednego podania. Oleż pięknie tutaj odebraliśmy, ale co to za błąd? Co to było? Co my tutaj zrobimy? No pięknie, żem to podał, po prostu niesamowicie. Teraz Wayne Rooney. Serio tak łatwo? Musimy być cierpliwi, spokojnie, nic tutaj nie będzie. Albo i Gabriel po krótkim. Taki plus, że to naprawdę szybko idzie. Mamy już piąte spotkanie. Kylian Mbappé. Beznadziejnie, żem tutaj podał, ale <laughs> no ej, co tam zrobił Zambrotta? Dlaczego on się tak przeteleportował? I teraz musi być nasza piłka Maicon. Dobrze, Locatelli, podanie do Sokratesa i teraz Sokrates, idealnie. Czy on wyjdzie bramkarzem? Dawaj Sokrates, strzel to! O to chodzi. Kolejny przerywnik, tym razem trzy razy osiemdziesiąt dwa. Słaba paczka, ale próbujemy. Zobaczmy, czy coś z tej paczki możemy trafić. O, no i widzicie, mamy walkout, napastnik z Polski, napastniczka Ewa Pajor. Dawaj do Kyliana Mbappé. Kylian, Kylian R jeden. Kylian R jeden, czy damy radę to zrobić? Za dużo. Podaję do Sokratesa. Sokrates! Jezu, za mocno. Vasquez. No nie, ale to zapodał, Boże. Brakuje nam jeszcze czterysta pięćdziesiąt expa. Czy damy radę? Loftus Cheek? Ależ coś się z tym zabrał, Loftus? Ach, na spokojnie, spalony. Nie ma? Jak kurde? <laughs> Podanie do Sokratesa albo do Diu. On podaje do Mbappé. Mbappé na czerwonce. Mbappé, Mbappé, Kylian. No zobaczcie, jak on się utrzymuje przy tej piłce, ale no Ignacio dał radę. Tapin, gol, jest! Mamy to kolejne zwycięstwo. czterdziestego poziomu jeszcze nie ma, ale mamy dwa razy osiemdziesiąt pięć plus. Jedziemy, trafiamy Ronaldo Nazario, złota karta. Prawy obrońca, Trencik i bez podwójnego. Kurde, myślałem, że będzie podwójny. Ciężko być spokojnym. Ole, podał do Mbappé. To była taka szmata. Kolejne meczycho. Ja nawet nie wiem, jaki jest bilans. Wy będziecie tutaj wszystko widzieć dokładnie, bo ja tego kompletnie nie liczę, ale chyba trzy zwycięstwa. Mbappé, Mbappé heel to heel, gol!
No dobij to do Loftusa Chica, który jeszcze podaje do Sokratesa. Wykończ to, chłopie! No ja pierdzielę, Sokrates. O nie. Tapin. Gol. Ja pierdziu. I leci znowu ta pani, ale my na spokojnie odbierzemy tą piłkę. Nie, nie, dobrze De Gea. Leć Kylian Mbappe. Zielonka albo fałsz, dobra, nie ma zielonki, ale jest bramka. Zrobiliśmy to, wbiliśmy expa i otwieramy paczkę za czterdziesty poziom, piętnaście razy osiemdziesiąt siedem plus. Let's go, trafmy w końcu coś naprawdę potężnego, wartego chociaż ten milion. Come on, piętnaście razy osiemdziesiąt siedem plus. Tutaj ikony prawdopodobnie nie ma, napastnik, napastniczka z Norwegii, Hegerberg. Ale na pewno będzie podwójny walkout, bo nie wierzę, że po prostu nie będzie kto razem z nią. Może duplikat Kyliana? Ter Stegen. Nie ma duplikatu Kyliana i w środku to jest najważniejsze. Co będzie? Zambrotta tylko. Nie no, sobie robicie, nie? Okej, ale czy będzie gol? Będzie niestety. Nie, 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 nie. Do Gnabry'ego, Gnabry do Mbappe. Zrób jakiś trik. Sokrates? Jest, udało się. dwa razy osiemdziesiąt pięć plus za pięć zwycięstw. Ronaldo Nazario, nie widzę innej opcji. Na razie złota karta, ale zamieni ją Nazario. Środek pomocy ofensywnej z Holandii. Rurt osiem sześć, a razem z nią na pewno potężny jakiś zawodnik z Brazylii. Zobaczmy, kto to będzie. Mamy Alisona, no mówiłem, że z Brazylii. I lecimy. Sokrates, podanie do Diu. Diu! Gol! sześć winów zrobione. A za sześć winów dwa razy osiemdziesiąt cztery plus Nazario. Let's go. No nie ma. Jest walkout, okej. Środkowy pomocnik Gündogan. Miał być do Sokratesa, no dobra, no to jest. Sokrates do Sokratesa, on do Mbappe, Mbappe, teraz to strzelasz, mogłem podać do Sokratesa. Dawaj, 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 to jest najdłuższe spotkanie do tej pory. czterdziesta druga minuta tego spotkania. Sokrates, Mbappe, musi być, jest! Kolejny kontencik i kolejny raz dwa razy osiemdziesiąt plus. Dawajcie, no chociaż coś słabszego, no już nie musi być ten Nazario. Jest walkout, napastniczka z Francji, Katoto. I teraz do Kyliana, bo do Sokratesa nie spaliśmy na pewno po krótkim. Jest! Kolejne zwycięstwo do kolekcji. Za osiem wygranych mamy player picka z kartą Hero osiemdziesiąt osiem plus, także fajnie, otwieramy, no sporo, będzie sporo kontentu ponownie.
W odcinku. Let's go! Pierwsza karta, środkowa dokładnie, George osiemdziesiąt dziewięć, dobra. Kto będzie kolejny? Ostatnia karta, Howard na bramkę. No ten sam overall, no nie wygryzie Casillasa. I ostatnia karta będzie to Mascherano osiemdziesiąt dziewięć. No wszystkie karty osiem dziewięć. Bez różnicy, niech będzie Howard. Sokrates, leć! Sokrates na zielonym, kurcze! Locatelli do Sokratesa, Sokrates power shot! Ja pierdzielę, ale bomba! Mamy kolejny win! Tym razem paczka dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus. Let's go! Co w tej paczce? Nie ma. Jest walkout, dobra, ale nie ma nic, żadnej ikony jak na razie. Bramkarz z Bundesligi, Manuel Neuer osiem sześć. Serio, połowa ligi za nami. Kolejny rywal i teraz jak łatwiutko, nie? Kylian Mbappe po krótkim. Mamy to, dziesięć winów. Za dziesięć winów dostajemy zimowego Dalglisha. No i jej chyba podrzuciło go ze względu na jakieś ewentualne ewolucje. Tak mi się przynajmniej wydaje. To może się zemścić Jairzinho. I jeszcze Rolą Blą, czy on to zrobi? Nie zrobi, przegrana. Nie ma, Theo Hernandez, oto ho, ale beznadziejnie. Nie ma. Laurent Blanc niestety, Jamal broni De Gea. Kylian Mbappe, Gnabry. Leciutki strzał, jest! Mamy to! Sokrates, no dawaj! Ja pierdzielę, co ty zrobiłeś? No oczywiście moja wina też, bo na czerwonym. No i chyba będzie, będzie bramka. <laughs> Ajajaj. Co to za gościu ma boisko? Co to jest? Jak on może na takim czymś grać? Niech Loftus-Cheek. Do ciebie podaj, Kylian Mbappe, musi być bramka. Jest! Pięknie, zmień to boisko. Nagrodą za dwanaście winów, dwa razy osiemdziesiąt pięć plus. Tak realnie myślę, że maksymalnie te osiemnaście winów powinienem zrobić. Czas pokaże. Ronaldo Nazario w końcu w tej paczce. Nie, mamy złotą kartę, standardowo bramkarz Mike Maignan. Paczka będzie zaczarowana, jest podwójny walkout. Ronaldo Nazario z Mike'em Maignan. Kto to jest? Mid. Orzesz, kurcze. Czy Mbappe da radę mi teraz zagrozić? Po krótkim będzie. Serio nie obronił tego De Gea. Teraz do Kyliana Mbappe, do, do Sokratesa Mbappe. Strzel to, kolego. Jest trzynasty win. Sokrates. I jeszcze do Locatellego. Sokrates czy był na spalonym? Chyba nie był. Ale zobaczcie, co Sokrates robi. Kylian Mbappe! Dobij! Jest! Mamy czternaście winków, dwa razy osiemdziesiąt sześć plus paczuszka. Poproszę coś specjalnego, po prostu. No nie, złota karta. Kto tu jest? Środek pomocy. Argentyna.
McAllister osiemdziesiąt sześć, no piękny foder, naprawdę, nie? A kto go zamieni? Może ikona albo bohater? Cancelo, też osiemdziesiąt sześć, ekstra. Jak coś, to przed chwilą niestety padła mi kamera i przez ten czas, kiedy się podładowała, zrobiłem kilka S B C, więc zmiany w składzie, bo przepaliłem Laurent Blanc, Eder Militao wleciał za niego i za Gnabry'ego Malen, tak żebyście tylko wiedzieli. Nie, Nwaneri, brama, lipa tam, nasza. Bardzo dobrze, jeszcze jest Kylian, podanie. Locatelli na zielonym, ach, biegniemy i jeszcze Dio. Podaj do Sokratesa albo Mbappe, pusta bramka. Mamy siedemnasty win, to walczymy o osiemnasty. Tak jak mówiłem, no że maksymalnie osiemnaście zrobię, więc robimy, może nawet zrobimy więcej. Sokrates, power shot! Mamy osiemnastkę, superancko. Yy, przepraszam, mamy winów szesnaście, nie osiemnaście. Wybaczcie, nie wiem, co mi się poplątało tutaj. Za to mamy Mascherano dziewięćdziesiąt jeden. Będzie na przepałkę, ale ja chcę coś otworzyć. Zrobiłem paczkę z kartą nieśmiertelną osiem dziewięć plus. Otwieramy, może tu będzie Nazario, o nie. To będzie Mostowoj. Czy on ma lepszą wersję? Zobaczmy. Trzy playstyle. Kylian! Leć! Kylian! Po krótkim, po długim. <laughs> Del Piero, ale on może dopiero nie strzeli. I do Mbappé! Dawaj, dawaj, dawaj. Mbappé! <laughs> Co on w ogóle odwala, nie? To jest Kylian. No i brama niestety, ale mnie tutaj zrobił, nie? Mbappé leci. Mbappé! Jest! osiemnasty win! Znowu! <laughs> Tym razem paczka. pięć razy osiemdziesiąt cztery plus. Liczymy na Ronaldo Nazario. Nie ma go w środku, ale jest walkout. Złoty bramkarz. Będzie Oblak osiem osiem. Nawet na podwójnym walkoucie. Kto przyjdzie z panem Oblakiem? Robert Lewandowski, Orzeł Polski. Jeszcze Kimmich, ta, czyli cztery walkouty z tej paczki. Elegancko. Zostały nam trzy spotkania do końca. Próbujemy wbić dwadzieścia winów. No nie, no jak ta piłka się odbija? Ja pierdzielę, no zarąbiście. I do Kyliana Mbappé, który ma tą piłkę. Lecimy. Kylian, lekko! Dobrze, dobrze udało się. No miło by było, bo tam jeszcze paczka jest pięć razy osiemdziesiąt sześć plus. Jakbyśmy zrobili, to by było naprawdę przyjemnie, a teraz chyba nie zrobimy. Nie zrobimy. No trudno. Ale za to otworzymy trzy paczki siedem razy osiemdziesiąt cztery plus. Leci pierwsza. Jeszcze liczymy na tą ikonę lub jakiegoś dobrego bohatera. Tutaj Gündogan osiem siedem i nikt nie przyjdzie z nim. Jest kolejna paka, walkout, oczywiście jest. Środkowy pomocnik Bernardo Silva. Kto razem z nim? Pani Endler. I może ikona w środku? Nie, ale jeszcze jest Rolfo. I ostatnia paczuszka siedem razy osiemdziesiąt cztery plus z walkoutem.
Fajnie, środek pomocy z Ameryki. Ta pani Horn, czy Horan, jak ona ma? Hips, co? Trzy takie player picki teraz, bo z nich trafiłem Kyliana. Otwieramy pierwszego player picka. osiemdziesiąt trzy plus white. Jest Bernardo Silva, pierwszy walkout. I czy coś jeszcze będzie? No dobra. McAllister, drugi walkout. To weźmiemy sobie Madisona, McAllistera i Bernardo Silva. Number two. Otwieramy. Ronaldo Nazario. Jest pierwszy walkout. Okej. osiem trzy, osiem trzy, osiem pięć i Luis Diaz. Trzeci piczek. I tutaj może w końcu coś specjalnego? Może? Coś? Ten? Coś? Nie? Najgorszy pik niestety. Okej, i na samo zakończenie otwieramy paczkę stu kart piłkarskich. Ostatnia szansa na jakąś mocarną kartę z tego eventu. Come on, otwieramy. Nie ma nic specjalnego na razie, poczekajmy. Napastniczka Hegerberg. Czy może tutaj jakaś ikona? Nie. Harry Kane dziewięćdziesiąt. I patrzymy do środka. Czy może coś tutaj się znajdować? Jest jeszcze jeden walkout Little. Dalej osiem dwójki, osiem jedynki. Okej, już tutaj non-rary. Czy coś na końcu może jeszcze być? No mamy jeszcze raz, dwa, trzy, cztery walkouty. I chyba już nic niestety. W porządku, proszę Państwa, także to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Niestety nie trafimy już żadnej dobrej ikony. Teraz czekamy na event Team of the Season. Oby w tym evencie naprawdę coś mocnego wpadło. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć!